Born into the marsh hyena.
Trzy gracje urodziły się wśród lwów z bagien.
Bibi, Red, Lacy, White Eye are with all of them present
Bibi, Ruda, Lejsty i Białooka już tu były. Trudno powiedzieć, czyje to mogą być córki, ale jedno jest pewne.
Whose daughters they are, we can't But what is certain is that the dynamics always evolve.
Dorosłe samice zachowują się w różny sposób. Teraz Bibi wspiera trzy siostry, odpędzając hieny, które przybywają zwabione zdobyczą.
Bibi now backing up the three sisters by chasing off hyenas that have noticed the kill has been made and
To wyraźny sygnał. Samica zostawia ślady zapachowe, pociera głową.
So it's very clear. She is showing by scent marking, by head rubbing, a very clear solidarity with those three young females.
Tak wyraża swoją solidarność z trzema samicami. Bibi wydaje się szczęśliwa, mając u swojego boku trzy gracje. Pytanie, jak zareagują Ruda i pozostałe lwice.
This is Red, perhaps the most powerful of the females in the marsh hyenas.
To Ruda, chyba najpotężniejsza samica w stadzie z bagien.
She's got her eye on one of the Graces, and her body language is very different.
Przygląda się jednej z gracji. Posługuje się przy tym zupełnie odmienną mową ciała.
Her head is like this, looking in, looks like she's going to attack. And you can see the fear in the Grace.
Przygarbienie, zaciśnięte wargi, zachowuje się, jakby chciała zaatakować.
Is this going to turn into a fight? Oh, she suddenly gets diverted by a second of the three Graces, and Red uncertain.
Czy to skończy się walką? Pojawia się druga z gracji. Ruda zaczyna się wahać.
She tries again. She comes in.
Wkracza ponownie.
It looks like it's going to turn nasty, but once they make contact, they smell each other, it all
To wygląda groźnie. Ale kiedy zwierzęta zaczynają się obwąchiwać, napięcie opada. Trzy gracje zostają zaakceptowane. Wokół pożywienia jest pod dostatkiem dla wszystkich. Ale tak nie będzie zawsze. Przez kilka ostatnich miesięcy rezerwat był tymczasowym schronieniem dla ponad miliona migrujących antylop gnu, zebr i gazeli. Te pastwiska obfitowały w świeżą trawę, ale czas dostatku dobiega końca. O tej porze, w połowie października, stada roślinożerców ruszają na południe w kierunku parku Serengeti, znajdującego się w Tanzanii. Dla wszystkich wielkich kotów oznacza to istotną zmianę. Po zniknięciu dwójki młodych Jonathan codziennie rano z niepokojem wypatruje szafiry. Po tak niefortunnym początku szczęście raczej dopisuje pozostałej trójce młodych. Rosną, są silniejsze i szybsze. To konieczne, bo nie wiadomo, co może je spotkać już wkrótce. Wśród krzewów znajduje się samiec geparda. Samica go nie widzi. Młode też chyba nie. Podążają za mamą. Nagle pojawiają się dwa następne. Teraz to już trzy samce. Co zamierzają tu robić?
To do here. And the answer is immediately.
Wkrótce wszystko jest jasne.
They are on the
Są pobudzone i podążają za Shakirą.
together, and they are after Shakira. They're bigger than her.
Są od niej większe.
Now, a trio of males like this would kill an intruder in their territory if it was a male.
Trzy takie samce zabiłyby intruza na ich terytorium, gdyby był nim samiec. Ale tu nie chodzi o terytorium.
It's not about disputed territory.
Samce i samice żyją zgodnie na tym samym terenie.
Males and females share their own range.
Samce sprawdzają, czy samica może się już rozmnażać.
They're examining Shakira.
To proces niepozbawiony przemocy.
They want to know whether she is ready to mate. And it gets pretty